Ostatni z głównych mówców, mówca po stronie opozycji tezy, pan Krzysztof Zanussi.
Proszę Państwa, ja zostałem tutaj nietrafnie przedstawiony jako filozof. Padło takie słowo, tu siedzi dwóch profesorów filozofii, ja jestem zwykłym filozoficznym nieukiem i proszę mnie tak nie przedstawiać. Ja tu jestem za artystę. Jako artysta powinienem się obracać w sferze intuicji, namiętności, rzeczy takich ulotnych, trudnych do zamknięcia w sądach. Natomiast przychodzę na debatę akademicką i samo hasło tej debaty niestety kojarzy mi się z tabloidem, a to nie jest zupełnie oksfordzkie. Bo żaden człon tego zdania nie jest na razie jeszcze określony ani zdefiniowany. Kościół katolicki. Co kto przez to rozumie? Czy tutaj raz padają biskupi, a z drugiej strony wspólnota wiernych, święci grzesznicy, o którym my Kościele mówimy? A teraz nowoczesność. Ale która nowoczesność? Przecież jest nowoczesność dobra i zła. Tak jak w każdej epoce są rzeczy dobre i złe i też są dobre i złe rzeczy na horyzoncie. Więc jeżeli Kościół na przykład nie sprzyja złym perspektywom rozwoju ludzkości, no to jest w tym sensie postępowy. Czyli nie mam tutaj <clears throat> łatwej platformy, żeby się zorientować, o czym właściwie mam mówić. Natomiast słucham uważnie profesora Hartmana i mam poczucie ogromnego żalu, że pan przypomina obraz wiary, który no raczej kojarzy mi się z przedszkolem. Natomiast ja otarłem się kiedyś o fizykę. Moją wielką troską mojej myśli jest to, że Bóg, w którego wierzę, jest poza czasem i poza przestrzenią, a nie jest królem otoczonym dworem. I że w związku z tym z tej perspektywy wszystko, co ziemskie, w ogóle inaczej wygląda. Że czas się rozgrywa logarytmicznie, że to wszystko jest zupełnie inaczej niż mnie się wydaje. I z tej perspektywy zastanawiam się, czy prawdy, które uważam za objawione, służą temu, żeby ta ludzkość nie wyginęła, czy one są nieprawdziwe, albo czy sprzyjają temu, żeby ludzkość zrobiła sobie krzywdę czy szkodę, bo nowoczesność może oznaczać także zagładę przecież. Nie jest powiedziane, że nowoczesność to jest droga ku lepszemu. Może ku lepszemu, a czasem ku gorszemu. Jednym słowem, z tej perspektywy, jak patrzę na to pytanie, to nie bardzo wiem, który człon tutaj mnie do czegoś zobowiązuje. Mam wrażenie, że demokracja, którą żeśmy zdobyli, też nie jest ostatnim krzykiem ludzkości, natomiast na pewno demokracja bez ducha, bez czegoś, co jest ważniejsze niż same uregulowanie relacji międzyludzkich, Demokracja nienatchniona jakąś wiarą w wartości nieprzemijające, przerastające nas, czyli transcendentne, boję się, że zwykle jest demokracją kulawą, wobec czego, jeżeli Kościół jest depozytariuszem wiary, wartości, które są przerastające nas i niezmienne, no to raczej by był po stronie postępu, w każdym razie raczej służy dobru tych społeczeństw, które czerpią z niego natchnienie. A ponieważ ja chciałem Państwa zaskoczyć i mówić krócej niż mi pozwolono, to tylko na końcu przypomnę, bo to jest taki fakt, który nasza socjologia kilkakrotnie potwierdziła. Tam, gdzie w Polsce jest większe uczestnictwo w życiu parafialnym, jest także większe uczestnictwo w wyborach. Czyli paradoksalnie, tam, gdzie Kościół się bardziej panoszy, tam także okazuje się, że są większe, lepsze postawy obywatelskie. A niekoniecznie PiS, proszę pana, no w każdym razie z tego, co słyszałem. Ale widzi pan, pan zadał szalenie uprzejme pytanie, natomiast ja uczestniczyłem w takiej debacie na Uniwersytecie w Yale, co zresztą źle świadczy o tym uniwersytecie, dlaczego zaprasza artystów, ale w tej debacie, kiedy ktoś cytował nasze badania socjologiczne, socjologowie z Yale powiedzieli, wasza socjologia jest niedobra, przecież to nie może być prawdą, my to wiemy wcześniej. <laughs> Dziękuję.
Bardzo dziękuję.